Że mówienie o tym, że Zgromadzenie Narodowe można sobie przerwę ogłosić na przykład, albo że kworum załamać, no nie ma czegoś takiego, no. Na Zgromadzeniu Narodowym może być i 10 posłów i senatorów, a jak było zwołane, to ono jest. Na to zgromadzenie albo się przychodzi, albo nie. Jak ktoś nie chce przyjść, to nie przychodzi, ale zgromadzenie się odbywa. I powiem, że ja jestem coraz bliższy takiej tezie, że za takie nawoływanie przez profesorów na przykład do zamachu stanu, czy do rozchwiania demokracji, bo ją łatwo rozchwiać jest, naprawdę, bo demokracja to są emocje. To jest działanie na umysły ludzkie. To takim ludziom powinny być odbierane narzędzia, jakimi są profesury na przykład.
No, idzie pan tak radykalnie.
Nie, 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 jak Kuba Bogu, tak Bóg Kubie.
Czyli co, za jakąś ostrą wypowiedź profesorowi powinniśmy odebrać tytuł, jak się pan nie będzie z nim zgadzał?
Proszę zobaczyć, że oburzył mnie fakt, że dwóch profesorów również uniwersyteckich, którzy uczą młodzież prawa, dostaje zlecenie od wtedy Bodnara na napisanie opinii, ale opinii z tezą, że na przykład można się włamać do telewizji polskiej, można włamać się do PAP-u, można, można, można i oni to podpisują. Ten bierze tę opinię i mówi, według profesorów to my mamy rację.